Małżeństwo, które ma bzika na punkcie sportu. Kuba jest mistrzem w pokonywaniu przeszkód na czas.
Przeszkody to jest ta moja pasja i to, czym się zajmuję. No i też jest to moje wielkie hobby od kilku lat. Pokonywanie tych przeszkód, znajdywanie coraz to nowych, trudniejszych, ciekawszych, których jeszcze nie miałem możliwości pokonać.
2, 1, start.
Z żoną w ogóle poznaliśmy się na biegach. Tak trochę przypadkowo, bo ja miałem biec, ale byłem chory, więc po prostu pojechałem, żeby tam być. No i byłem właśnie na tych zawodach, no i tam się przypadkowo tak naprawdę poznaliśmy. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać.
I tak się zaczęło, więc reasumując, poznaliśmy się przy sporcie w biegach przeszkodowych.
Kasia też jest sportowa, ona kiedyś więcej biegała maratonów po płaskim, w ogóle nie wiem po co, ale na szczęście ją uratowałem od tego i teraz już biega głównie OCR-y, co jest dużo ciekawsze.
Nakręcało mnie to, że nabijam sobie tych kilometrów biegając tylko po asfalcie. I rzeczywiście on mi na początku tłukł do głowy, że to jest strasznie nudne, że w ogóle co się robi podczas takich biegów i on sam jak biegł ze mną maraton, to biegł maraton i wbiegł do rowu obok z wodą, bo stwierdził, że jest mu nudno i on potrzebuje przeszkody. On mnie, zawsze to mówi, wyciągnął z nudy biegania maratonów i półmaratonów, w których ja biegałam miliony.
Wolny czas, w sumie zawsze coś sobie organizujemy, znaczy Kasia organizuje. Gdzieś wyjeżdżamy, żeby nie siedzieć w domu, nie pamiętam kiedy mieliśmy weekend w domu. Podróżujemy dość dużo, bo te biegi są i po całej Polsce i tak naprawdę teraz zacząłem też jeździć więcej po Europie, więc nie dość, że biegamy, to przy okazji sobie zwiedzamy różne państwa, miasta. Raz w roku minimum staramy się wyjechać na jakiś taki dłuższy okres. Ostatnio to kierunek była Azja. Zakochaliśmy się w tamtym miejscu. Kupujemy tylko bilet w jedną stronę i potem wszystko organizujemy na bieżąco. Kasia organizuje wszystko na bieżąco, gdzie pójdziemy, co zrobimy.
Jeżeli chodzi o nasz wolny czas na wycieczkach i Kuby włażenie na wszystko, co istnieje dookoła, to tak, jest to prawda. Do tej pory jego rodzice mi zarzucają, że to jest wszystko moja wina i ja mu na to pozwalam, a tak naprawdę ja nie mam większego manewru w tym wszystkim, bo wiem, że przeszkody to jest jego, mam nadzieję, równoległa druga miłość.
Jak jesteśmy na plaży, to ja szukam skałek, gdzie mogę poskakać albo po których mogę wejść. Jeżeli gdzieś idziemy po takiej dżungli w Tajlandii albo po lesie, no to ja widzę lianę i na nią wchodzę.
Jeżeli byliśmy w Tajlandii, to wchodził na palmę. Jeżeli byliśmy w Wietnamie, to właziliśmy na wodospad od dołu do góry albo z niego skakaliśmy, co też mieliśmy osobno wykupioną jakby taką dodatkową atrakcję.
Po prostu bawimy się tym wszystkim. Cały czas szukamy czegoś, co można by zrobić inaczej, po swojemu i spędzić dobrze czas.
Mówią, że jest wariatem, więc robi wariata.
Czy jesteśmy zwariowani na punkcie sportu? Kuba pewnie by powiedział, tak, jesteśmy zwariowani na punkcie sportu.
Jesteśmy zwariowani na temat sportu.
Jesteśmy absolutnie zwariowani, bo on włazi na wszystko, co się da. Nasze mieszkanie jest pełne przeszkód. Jest po prostu zawalone różnymi rzeczami, z którymi można trenować.
Myślę, że można powiedzieć sportowe świry, bo naprawdę jesteśmy tak zafiksowani mocno na tym sporcie.
Sport nas połączył, sport dał mi wiele przygód w moim życiu.
To jest chyba mega istotne, żeby właśnie się tak dograć pod tym względem i mieć coś takiego wspólnego, co nas łączy.
Dał mi miłość, dał mi nową rodzinę i dał mi pasję, więc tak, oboje jesteśmy zwariowani na punkcie sportu.